Dzień dobry, nazywam się Justyna Ulicka i pracuję w firmie M dwa Films, gdzie zajmuję się dystrybucją filmową, o której chciałabym Wam dzisiaj krótko opowiedzieć. Na pewno każdy z Was był kiedyś w kinie i macie swoje ulubione filmy lub bajki, ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad tym, jak te bajki w tym kinie się znalazły? Żeby film mógł trafić do kina, trzeba go najpierw kupić. Dystrybutorzy jeżdżą więc na takie specjalne targi filmowe, które odbywają się na całym świecie, gdzie spośród tysięcy różnych filmów wybierają taki film, który najbardziej im się spodobał i który będą mogli tutaj w Polsce pokazać jak największej grupie osób. Wybór jest bardzo duży, może być to bajka lub film, na który chętnie poszliby do kina wasi rodzice. Tak naprawdę to, czy dany film uda się nam kupić, zależy od tego, ile możemy przeznaczyć na to pieniędzy i czy uda nam się ten film w odpowiedni sposób tutaj w Polsce zareklamować. Żeby móc zareklamować film, potrzebujemy mieć polski tytuł filmu, zwiastun filmowy, czyli taki krótki filmik składający się z najfajniejszych fragmentów w filmie i plakat filmowy. Oprócz tego my jako dystrybutorzy musimy bardzo konkretnie określić sobie, do kogo ten film musi trafić. Na przykład, jeżeli kupiliśmy bajkę, musimy określić, czy jest to bajka dla małych dzieci, czy jest to dla dzieci trochę starszych i w odpowiedni sposób trafić z reklamą do na przykład do rodziców tych młodszych dzieci lub do rodziców tych starszych dzieci. Jak możemy to zrobić? Możemy zrobić reklamę w internecie, możemy zareklamować film w telewizji, w radiu lub na billboardach, czyli takich dużych plakatach, które znajdują się przy ulicach, w miastach. Jeżeli mamy już takie, taką najprostszą, naj-, najbardziej standardową formę reklamy załatwioną, musimy skontaktować się z kinami, z jak największą ilością kin w Polsce i przekonać te kina do tego, że to właśnie nasz film będzie się cieszył w kinie powodzeniem. Mam dla Was teraz takie krótkie zadanie. Chciałabym, żebyście przypomnieli sobie, jaki jest Wasz, e, ulubiony film i żebyście postarali się zrobić swoją wersję plakatu filmowego. Tutaj za mną widzicie plakat do filmu Mój przyjaciel Ufik, który wprowadzaliśmy, mm, do polskich kin. Zwróćcie uwagę na to, że tutaj mamy tytuł filmu, tutaj na górze mamy hasło. Może być to na przykład jakieś rymowane hasło, które przyciągnie, przyciągnie uwagę, a tutaj na dole mamy informację o tym, kiedy film w kinie się powinien pojawić. Pamiętajcie, że filmy w Polsce przeważnie pojawiają się w piątki. Oprócz tego mam dla Was tutaj kilka, kilka ulotek filmowych, które może Was w jakiś sposób zainspirują. Zwróćcie uwagę na to, gdzie znajduje się tytuł filmu, czy jest w centralnej części, czy jest może, mm, czy jest wyżej, czy jest niżej.
Co się znajduje na, w centralnej części plakatu? Tutaj mamy na przykład biegnącego chłopca. E, tutaj mamy kota, pufik. Zwróćcie uwagę też na kolory, które są używane na plakatach. E, przeważnie są to takie kolory, które w jakiś sposób mogą przyciągnąć, mogą przyciągnąć wzrok. Tutaj na górze często też są wypisywane nazwiska aktorów lub nagrody, które film zdobył. Także to również możecie na takim plakacie filmowym umieścić. No i co? Zapraszam Was do kin.